Witam Państwa, dzień dobry, witam serdecznie. Witam pierwszy, pierwszy raz w tym roku. Yy, moi drodzy, strasznie pogoda mi tutaj plany dzisiaj pokrzyżowała, ponieważ myślałem, że będzie inaczej. Rano zapowiadało się ładnie, w tej chwili strasznie wieje i jeszcze coś delikatnie zaczyna sypać. Moi kochani, tak jak już powiedziałem, witam Państwa serdecznie. Dzień dobry, pierwszy raz w tym roku. Dzięki, że oglądacie cały czas filmy. Widzę, że subskrypcje rosną, za co bardzo Państwu serdecznie, serdecznie Państwu dziękuję. Yy, Moi kochani, dzisiaj taki będzie dość krótki materiał, bo chciałem się tylko przypomnieć, że, że jestem i, i, i będę kontynuował dalej kolejne filmiki. Yy, Inaczej, J dwadzieścia trzy znowu nadaje, także od tego zacznijmy. Moi drodzy, na pewno w tym roku będzie dosyć ciekawie, ponieważ zrobię Wam materiał odnośnie stosowania humusów na łąkach, bo wiem, że już ciśniecie mnie o to, także na pewno łąki się pojawią, ale też między innymi pokażę Państwu jeszcze inne kwasy humusowe, które na rynku są i uważam, że też warto na nie zwrócić uwagę, ponieważ też robią robotę. Moi drodzy, co chciałem powiedzieć dzisiaj, też między innymi film, filmik robię pod pewnego pana, który, który ogląda, ogląda kanał, ogląda filmy. Tutaj padł temat, nie wiem, czy czasem ten wiatr nie będzie przeszkadzał, dmuchając w mikrofon, ale słuchajcie, strasz, straszna ta pogoda. Pan, który ogląda filmy, zwrócił mi uwagę na to, znaczy zwrócił mi uwagę. Ogólnie temat zaczął się od stosowania siarczanu amonu. I ten temat cały czas się gdzieś tam w korespondencji przewija. Siarczan amonu, kiedy stosować, czy można go łączyć z humusami, kiedy stosować i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, siarczan amonu, <laughs> no wiadomo, nawóz jak nawóz, stosować należy. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, ponieważ jest to dość, dość ważny element w całej tej układance, Siarczan amonu zakwasza nam glebę. Ma właściwości zakwaszające. I teraz jest taka sytuacja, że stosowanie siarczanu amonu musimy dobrać pod uprawę roślin, która roślina lubi zakwaszone środowisko. To jest po pierwsze. Druga sprawa to jest taka, że mikroorganizmy, które są w humusach, w humusie Active czy, czy w innych już powiedzmy humusach, które też zresztą Państwu pokażę, mikroorganizmy ogólnie nie lubią kwaśnego środowiska. I teraz jeżeli już mamy glebę zakwaszoną, do tego dodamy humusy z mikroorganizmami, to te humusy nie będą spełniały prawidłowo swojej roli. Po prostu one nie, nie zadziałają prawidłowo. Istotną rzeczą, na którą uczulam, ale też, też podpowiadam, jeżeli chcemy stosować te nawozy typu siarczan amonu i inne polifoski i powiedzmy inne nawozy, dobrze jest naprawdę zrobić sobie badanie gleby. Jeżeli będziemy mieli badanie gleby, no to w tym momencie będziemy mieli wszystko jak na widelcu, czy w ogóle jest sens stosowania siarczanów, siarczanu amonu, na przykład, mówię przykładowo, tak? Dlatego, że jeżeli wyjdzie, że w glebie mamy dosyć sporo siarki, że glebę mamy o odczynie kwaśnym, więc stosowanie siarczanów w tym momencie naprawdę mija się z celem. Wiem, wiem z doświadczenia, że większość upraw nie do końca lubi środowisko kwaśne, dlatego też z tym siarczanem amonu po pierwsze raz, że trzeba no, uważać, a dwa to to, że jednak to badanie gleby jest naprawdę istotne. Naprawdę od czasu do czasu zrobić sobie badanie gleby nie zaszkodzi, a przynajmniej wiemy, co w środku mamy. Moi drodzy, e, strasznie wieje, <laughs> powiem wam, jest zimno, ale y, chciałem tylko dzisiaj przypomnieć się Państwu, że, że jestem. Y, o kolejnych materiałach y, chciałem też wspomnieć, które się pojawią. Y, I co, na koniec tak tylko jeszcze chciałem powiedzieć, że y, to jest też przekaz do, do, do pana, który właśnie y, ciśnie mnie o ten siarczan, siarczan amonu. Także powiem jeszcze raz, proszę uważać z tym siarczanem amonu, dlatego że mikroorganizmy nie lubią środowiska kwaśnego, tak jak już wcześniej powiedziałem, i im bardziej pan będzie zakwaszał środowisko w glebie, to tym bardziej nie będą działać humusy. Oczywiście, inaczej, przepraszam, humusy zawierające mikroorganizmy nie będą działać prawidłowo. Natomiast siarczany w połączeniu z czystymi kwasami humusowymi, strasznie, Yy, oczywiście te kwasy humusowe działać będą i będą s-, dzia-, yy, będą spełniały swoją rolę. Natomiast mikroorganizmy niestety już tego robić nie będą. Moi drodzy, muszę wiać, bo ten wiatr naprawdę po prostu krzyżuje mi tutaj plany, także nie wiem, jak ten materiał wyjdzie. W każdym bądź razie pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Jestem, jestem, jestem. Zaczynamy, zaczynamy nowy sezon. Zostańcie ze mną, subskrybujcie kanał, yy, odwiedźcie stronę na Facebooku w Japonkach przez, yy, przez świat i oczywiście zapraszam też na TikToka, który oczywiście robi w tym momencie, yy, dużą robotę, ponieważ dużo widzę z Was TikToka przegląda. Moi drodzy, uciekam, bo jest zimno. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do oglądania, trzymajcie się i oglądajcie kanał w Japonkach przez świat. Trzymajcie się, cześć!